Partnerem kanału History Hiking jest firma Cobi. Buduj historię, klocek po klocku. Co wieczór pojawiały się dziwne zjawy, które straszyły mieszkańców.
Wyglądało to wojsko nieziemsko, ja ich pamiętam.
Komendant obozu internowania. Polak? siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiąty rok. Na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow Sowieci wchodzą do Polski, przekreślając tym samym szansę na jakąkolwiek walkę o niepodległość. To do dzisiaj dla wielu dzień hańby, dzień potężnej klęski, bowiem wtedy polski rząd, polskie elity i niestety naczelny wódz, marszałek Edward Rydz-Śmigły, uciekają z rozrywanego przez dwa totalitaryzmy kraju i dostają się do Rumunii. Jesteśmy w mieście Câmpulung w Rumunii. To właśnie tutaj, w tym regionie, w czasie drugiej wojny światowej znajdował się jeden z wielu obozów internowania polskich żołnierzy i polskich cywilów. Dzisiaj opowiemy Wam o ucieczce polskiego rządu z Polski oraz o internowaniu polskich żołnierzy w Rumunii. Ale zanim odcinek, ważna informacja. Jak już wiecie, jestem kolekcjonerem klocków Cobi i musicie wiedzieć, że polscy żołnierze internowani w Rumunii przedostawali się między innymi do Anglii, aby kontynuować swoją walkę z okupantem. Latali między innymi na takich bombowcach Avro Lancaster B trzy i tak się składa, że otrzymałem właśnie od sponsora dzisiejszego odcinka klockowy model tego samolotu. To potężny bombowiec, co ciekawe, w oznaczeniach polskich, w malunkach polskich, konkretniej dywizjonu bombowego trzysta ziemi mazowieckiej. Znajdziecie tutaj mnóstwo detali i ponad tysiąc pięćset elementów, więc czeka Was naprawdę długa i bardzo kreatywna zabawa. Wiernie odwzorowane wnętrze kokpitu, ruchome śmigła, ruchome lotki, no i figurka polskiego pilota naprawdę robi wrażenie. Klikajcie w link w opisie pod filmem, aby kupić taki bombowiec i pochwalcie się swoją klockową kolekcją, wysyłając do nas zdjęcia na history hiking małpa k r k film kropka com. A teraz zapnijcie pasy i lecimy na historyczną wyprawę do Rumunii.
Jeszcze pierwszego, drugiego września przed naszą wioskę Malin przyjeżdżały grupy Wojska Polskiego, między innymi na motocyklach, na koniach kawaleria. Jak to się mówi, wojsko malowane. Eleganccy chłopcy, uzbrojeni. No, wyglądało to wojsko nieziemsko. Ja ich pamiętam. Mnie i moją siostrzyczkę starszą ode mnie o dwa lata wozili na motocyklu po wiosce, także byliśmy bardzo szczęśliwi z tego kontaktu takich, takich wojskowych młodych. Ale okazało się, że oni dwa dni byli w tym Malinie i pojechali, wyjechali. Prawdopodobnie dostali jakieś rozkazy. Podobno oni wyjeżdżali do Rumunii. Uciekali, wycofywali się.
Choćby warunki waszego życia były najcięższe, musicie trwać, nie zapominając, że jesteście żołnierzami, których obowiązuje dyscyplina i honor żołnierski. Ci, którzy ulegając słabości ducha albo podszeptom obcych agentów, sieją wśród was zwątpienie i chcą w wasze szeregi wprowadzić rozprężenie, ci ludzie są na usługach wroga. Trzeba zacisnąć zęby i przetrwać. Położenie się zmieni, wojna jeszcze trwa. Będziecie jeszcze bić się za Polskę i wrócicie do Polski, przynosząc jej zwycięstwo.
Trzy dni po sowieckim ataku na Polskę naczelny wódz Edward Rydz-Śmigły wydaje swój ostatni rozkaz do żołnierzy Wojska Polskiego. I dzieje się to w mieście Krajowa w Rumunii, gdzie przez krótki czas przebywa z ówczesnym prezydentem Ignacym Mościckim. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Śmigły grzmiał: z bolszewikami nie walczyć. W co wielu żołnierzy września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie chciało wierzyć. Ale Śmigły nie żartował. Według jego poleceń, według jego rozkazu polscy żołnierze mieli ewakuować się do Rumunii właśnie. I wielu z nich po otrzymaniu tego rozkazu popełniało samobójstwa, bo chcieli walczyć z okupantem. Oni przelewali krew za Polskę, a nagle naczelny wódz po prostu poddał się, w ich mniemaniu był tchórzem. Edward Rydz-Śmigły później internowany był w miejscowości Dragos-Levele. Z kolei Ignacy Mościcki trafił do Bicaz, skąd przedostał się później do Szwajcarii. Potworna gorycz, złość, poczucie żalu. Tak w kilku słowach można opisać uczucie towarzyszące polskim żołnierzom, którzy walczyli za ojczyznę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jak wam najlepiej to uczucie zobrazować? Pamiętacie nasz film o Goralenvolk? Opowiadaliśmy wam tam oczywiście o Wacławie Krzeptowskim, ale opowiadaliśmy też o spokrewnionym z nim Józefie Krzeptowskim, pseudonim Ujek. To legendarny polski kurier tatrzański, który nie zgodził się na przeprowadzenie Rydza Śmigłego, gdy ten przebywał na Węgrzech przez Tatry do Polski, a powód był bardzo prosty. Krzeptowski, Józef Krzeptowski, pseudonim Ujek, tak jak tysiące polskich żołnierzy, obwiniał Śmigłego za klęskę kampanii wrześniowej i nie uznawał go za swojego wodza.
Wszyscy doskonale pamiętamy luty, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wybucha wojna na Ukrainie, która trwa do dzisiaj i co się okazuje? Że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podejmuje decyzję i zostaje w ogarniętym wojną kraju. I czy lubimy Zełenskiego, czy nie? Ja do niego też mam pewne zarzuty, nie ma to w tej chwili znaczenia. Został w kraju, co ewidentnie podniosło morale Ukraińców. I pamiętam, że dwa lata temu odbywały się takie dyskusje na szczeblach żołnierzy, na szczeblach politycznych, co by wydarzyło się w roku trzydziestym dziewiątym, gdyby nasi politycy, no i naczelny wódz Edward Rydz-Śmigły podjęli decyzję o zostaniu w ogarniętym wojną kraju. Jedni debatowali, czy zmieniłoby to sytuację Polski, na naszą korzyść przechyliłyby się szanse na odwrócenie losu drugiej wojny światowej, a inni mówili, że szanse na jakiekolwiek odwrócenie naszej sytuacji były wręcz zerowe. My jesteśmy ciekawi waszej opinii. Piszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat, czy waszym zdaniem, gdyby polscy politycy zostali w trzydziestym dziewiątym roku w kraju, czy cokolwiek by to zmieniło, i chętnie z wami podyskutujemy. Tak naprawdę w głowach polskich elit pomysł na opuszczenie kraju pojawił się już początkiem września trzydziestego dziewiątego roku, kiedy jeszcze Sowieci do Polski nie weszli. Dlaczego? Dlatego, że gdzieś w trzewiach przeczuwali oni, że ta wojna może pójść nie po ich myśli. Trzeba było zapewnić ciągłość państwowości, w jakiś sposób sterować państwem na odległość, a więc na uchodźstwie. I od samego początku rozważana była neutralna Rumunia, przyjaciel Polski, z którym mieliśmy sojusz wojskowy w-, podpisany w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Problem polegał na tym, że wsparcie zbrojne Rumunii doszłoby do skutku tylko i wyłącznie wtedy, gdyby zaatakował nas Związek Radziecki, bo polsko-rumuński sojusz był wymierzony właśnie przeciwko Sowietom. Zaatakowali nas Niemcy, więc Rumunia sprytnie wymigała się ze swoich zobowiązań, ale o tym opowiemy w dalszej części odcinka. Nocą z siedemnastego na osiemnastego września trzydziestego dziewiątego roku polscy politycy przekraczają most na Czeremoszu, na dawnej polsko-rumuńskiej granicy w Kutach. I to właśnie w Kutach odbywa się ostatnie posiedzenie naszego rządu. Jesteśmy w Kosowie na Huculszczyźnie. Dzisiaj Ukraina, kiedyś Wielka Rzeczpospolita. I choć dzisiaj tu, w tym mieście, nie toczą się działania wojenne, to o wojnie Ukraińcom wciąż przypominają zniszczone przez ukraińskich żołnierzy takie maszyny, jak właśnie rosyjski B W P. Ale co najbardziej przykre, w każdej miejscowości, po której podróżujemy właśnie tu na Ukrainie, widzimy zdjęcia, twarze młodych żołnierzy, młodych kobiet i młodych mężczyzn, którzy na tej wojnie giną. Takie maszyny, wraki rosyjskich czołgów, B W P-ów mają podnosić morale Ukraińców.
Ta wojna trwa i nie można o niej zapomnieć. Ale wróćmy do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. osiemnastego września nasz rząd ląduje tymczasowo w miejscowości Czerniowce, gdzie stacjonuje w budynku tamtejszego konsulatu. Jest świadek tego wydarzenia, który opisuje, w jaki sposób Beck rozstawał się ze Śmigłym. Posłuchajcie sami.
Gdy na dworcu w Czerniowcach wieczorem podano pociąg dla prezydenta, naczelnego wodza i rządu, kilku ministrów zbliżyło się do marszałka, już wsiadającego do wagonu, by go pożegnać. Stałem tuż za marszałkiem, gdy on zwrócił się do ministra Becka i ostrym głosem, zbliżonym do stłumionego krzyku, powiedział: Pan mnie oszukał, panie ministrze, i nie podając ręki Beckowi wszedł do wagonu.
Beck nie podał ręki Śmigłemu, więc możecie sobie wyobrazić, co mieli w głowach. Opuszczali kraj ogarnięty wojną, krytykowani przez naród, uciekali do Rumunii. Ale jeszcze wcześniej, tu w Kosowie na Huculszczyźnie, prezydent Ignacy Mościcki siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wydaje swoje ostatnie orędzie do narodu polskiego. Orędzie, które jak okaże się później, było dla Rumunów bardzo dużym problemem. A oto jego fragment.
Polska, sprzymierzona z Francją i Anglią, walczy o prawo przeciwko bezprawiu, o wiarę i cywilizację przeciwko bezdusznemu barbarzyństwu, o dobro przeciwko panowaniu zła na świecie. Z walki tej, wierzę w to niezłomnie, wyjść musi i wyjdzie zwycięsko. Obywatele, z przejściowego potopu uchronić musimy uosobienie Rzeczypospolitej i źródło konstytucyjnej władzy. Dlatego, choć z ciężkim sercem, postanowiłem przenieść siedzibę prezydenta Rzeczypospolitej i naczelnych organów państwa na terytorium jednego z naszych sojuszników. Stamtąd, w warunkach zapewniających im pełną suwerenność, stać oni będą na straży interesów Rzeczypospolitej i nadal prowadzić wojnę wraz z naszymi sprzymierzeńcami.
I właśnie te słowa o sojuszu z Francją, z Anglią, jasna deklaracja Mościckiego, że zamierza kontynuować walkę z okupantami na uchodźstwie. To spowodowało, że władze rumuńskie podjęły decyzję o internowaniu polskiego rządu. Zapytacie dlaczego? Mówiąc najkrócej, ze strachu. Przyjaźń polsko-rumuńska przyjaźnią, ale polityka to gra interesów. I czy nam się to podoba, czy nie, interesem Rumunów było nie wejść do wojny ze Związkiem Radzieckim i trzecią Rzeszą. Po tym, kiedy polski rząd przekroczył granicę polsko-rumuńską i czekali na dalszy transport w Czerniowcach, to w powietrzu czuć było coś dziwnego, coś niepokojącego. Rumuńscy strażnicy zachowywali się dziwnie, a polski minister spraw zagranicznych Beck przeczuwał, że dzieje się coś niedobrego. Jak się okazuje, nie pomylił się, bo właśnie podjęto decyzję o ich internowaniu, czyli de facto pozbawieniu wolności. Mało tego, rumuński rząd pod naciskiem ze strony Niemców, a także Sowietów odmówił polskim elitom swobodnego poruszania się, ewakuowania do Francji właśnie, czym No, doprowadziło to do tego, że polscy politycy zostali uwięzieni. Już wiecie, gdzie trafił Rydz Śmigły, wiecie, gdzie trafił Mościcki. Józef Beck, minister spraw zagranicznych, wraz z innymi członkami rządu trafili do rumuńskiej Slanicy, ale miejsce polskich elit, miejsce ich internowania zmieniało się. Ale na rumuński rząd, i to też ważne, nie, nie naciskały tylko Związek Radziecki i Trzecia Rzesza. Naciskała także Francja, dlatego że sanacyjny polski rząd był dla nich niewygodny, co oznaczało, że wcale oni nie spieszyli się, aby pomóc polskim elitom wydostać się z internowania w Rumunii.
Nie szukając żadnych uzasadnień prawnych, oświadczył mi z całą szczerością, że znajduje się w niesłychanie ciężkim położeniu. Jest mu niezmiernie ciężko i przykro, że musi na razie zatrzymać pana prezydenta R P i rząd Polski w Rumunii, nie mogąc narazić swojego kraju na nierówną wojnę z Niemcami, która musiałaby się skończyć równie katastrofalnymi rezultatami jak w Polsce.
Usłyszeliście przed chwilą słowa Rogera Raczyńskiego, polskiego ambasadora w Rumunii, który wypowiedział je po otrzymaniu od rumuńskiego ministra spraw zagranicznych decyzji władz rumuńskich o internowaniu polskiego rządu, co wydarzyło się dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I pomimo tego, że słowo internowanie, co zrozumiałe, automatycznie kojarzy nam się z niewolą, z ograniczeniem tej wolności, musimy pamiętać, że premierem Rumunii w tamtym czasie, jeszcze przez chwilę, był wielki przyjaciel Polaków i człowiek, który Hitlera i nazistów nienawidził. Mowa oczywiście o Armandzie Călinescu, który nie tyle co przymykał oko na pewne sprawy już po internowaniu polskiego rządu, co zgodził się na ewakuację prawie osiemdziesięciu ton polskiego złota przez Rumunię, zgodził się na przyjęcie w Rumunii kilkudziesięciu polskich cywilów uciekających przed wojną i pozwolił, aby to właśnie w Rumunii internowani, no w nie tak złych warunkach byli polscy żołnierze, którzy nie mieli wyjścia, musieli do Rumunii uciekać, uciekać po klęsce wrześniowej roku trzydziestego dziewiątego. Ale powiedzmy sobie szczerze, powody, dla których Rumunia nie pomogła nam bardziej, choć i tak dużo zrobiła, są troszeczkę naciągane. Polski rząd zdawał sobie sprawę z tego, że Rumunia nie przyjdzie nam zbrojnie z pomocą, więc nawet nie wystosował do rządu rumuńskiego oficjalnej prośby o wsparcie militarne. I co było najgorsze, to ta presja Niemiec. Józef Goebbels pisał w swoim dzienniku, że Mościcki, o jakim honorze on mówi, skoro sam uciekł za granicę z ogarniętej wojną Polski. Niemiecka propaganda bardzo szybko podchwyciła fakt, że polscy, polskie elity i polscy żołnierze opuścili Polskę i zaczęła na tym grać. Rząd rumuński był pod stałą presją trzeciej Rzeszy, dlatego decyzja o internowaniu wydawała się być nieunikniona.
Pod każdym względem prymitywny, pomimo dobrych chęci władz rumuńskich i nie należy się spodziewać zmiany na lepsze ze względu na brak jakichkolwiek środków. W razie epidemii grozi katastrofą.
Jesteśmy teraz w bardzo malowniczym, położonym w przepięknym miejscu cmentarzu w mieście Câmpulung i szukamy kwatery poświęconej właśnie polskim żołnierzom i polskim obywatelom internowanym w obozie Câmpulung Muscel w czasie drugiej wojny światowej. Przed chwilą usłyszeliście słowa podpułkownika Wilhelma Popelki, który był komendantem obozu internowania w Turnu Severin. Ja wiem, jak to brzmi. Komendant obozu internowania. Polak? Tak. Niezależnie od władz rumuńskich, w obozach internowania w Rumunii władzę nad tymi miejscami, a także z, y, odpowiedzialność za organizowanie życia internowanych żołnierzy pełnili właśnie polscy oficerowie. To oni dbali o życie religijne, o morale żołnierzy. Mało tego, w obozie Câmpulung Muscel komendantem obozu internowania był Romuald Najsarek, człowiek, który brał udział w organizowaniu ucieczki Edwardowi Rydzowi Śmigłemu z miejscowości Dragoslavele. Musimy pamiętać, że rumuńskie władze nie były w stanie zapewnić odpowiednich warunków życia w obozach internowania każdemu polskiemu żołnierzowi. Ale co ciekawe, nie utrudniały, nie przeszkadzały im w ucieczce. Wręcz działo się to za ich cichym przyzwoleniem. Dosłownie tak to wyglądało. Żołnierze polscy w obozach internowania uciekali za cichym przyzwoleniem władz na zachód dalej bić się z okupantem. Ja wiem, jak brzmi słowo obóz, wszyscy mamy tego świadomość, ale naprawdę musimy pamiętać, że obozy internowania polskich żołnierzy w Rumunii nie były niemieckimi obozami koncentracyjnymi. Nie było w nich tortur, nie było przemocy, agresji, krematoriów. Bardziej były to miejsca przejściowe, gdzie żołnierze czekali na dalszy rozwój sytuacji, a przede wszystkim na możliwość ponownego wejścia do wojny i odbicia z rąk okupantów ich ukochanej ojczyzny. Warunki w obozach internowania w relacjach polskich żołnierzy zapisały się bardzo różnie. Na przykład tu, w Câmpulung Muscel, nie były tak najgorsze, ale tuż po likwidacji tego obozu i przeniesieniu go do Targiu, no tam warunki były okropne. Żołnierze spali w drewnianych barakach, ściśnięci jak sardynki. Złe warunki w obozach internowania potęgowały frustrację polskich żołnierzy i tak zdemoralizowanych przez klęskę wrześniową. I zdarzały się takie sytuacje, że żołnierze polscy za okazaniem odpowiedniej przepustki rumuńskiemu strażnikowi wychodzili na miasto, pili, zaczepiali rumuńskie kobiety, okradali mienie, wdawali się w bójki. Niestety do takich sytuacji także dochodziło.
Polska kwatera, gdzie pochowani są żołnierze i cywile. Jesteśmy na cmentarzu w Câmpulungu i udało nam się odnaleźć właśnie miejsce, gdzie spoczywają Polacy. Pamięci żołnierzy i obywateli polskich zmarłych w latach drugiej wojny światowej w Câmpulung Muscel. To naprawdę niezwykłe odnajdywać takie miejsca setki kilometrów od naszej granicy, które przypominają nam o tym, jak fatalna była sytuacja Polski w czasach drugiej wojny światowej.
Mój wujek, który się nazywał Kułakowski, brat mojej mamy, był lotnikiem
Mhm. Mhm.
i właśnie uciekał przez Rumunię do Wielkiej Brytanii i latał w dywizjonie trzysta chyba.
Ziemi Mazowieckiej, Dywizjon Bombowy trzysta?
trzysta.
Pierwsza partia uciekła z obozu w bardzo prosty sposób. Wyciągnęli z szopy wielką beczkę na kółkach służącą normalnie do przewożenia wody. Władowali rzeczy w środek i ciągnęli na kółkach, krzycząc po rumuńsku Apa! Wartownik przekonany, że jadą po wodę, otworzył bramę i wypuścił całe towarzystwo. W piętnaście minut później wymaszerowała z obozu duża grupa żołnierzy, niosąc w plecakach deski ze specjalnie w tym celu rozebranego budynku. Prowadził ich kolega przebrany w mundur rumuńskiego strażnika. I tych również wartownik wypuścił bez przeszkód.
Przed chwilą padły słowa Władysława Kisielewskiego, polskiego lotnika, który był internowany w rumuńskim Calafat. I historie ucieczek polskich lotników, polskich żołnierzy są naprawdę niecodzienne. Musicie wiedzieć, że w Calafat na cmentarzu pojawiły się polskie duchy. Rumuńscy mieszkańcy miejscowości Calafat widzieli na tamtejszym cmentarzu duchy. Co wieczór pojawiały się dziwne zjawy, które straszyły mieszkańców. Co się takiego wydarzyło? Dziwne było to, że obok nekropolii znajdował się obóz internowania polskich żołnierzy. W mieście wszyscy mówili o tym, że po cmentarzu grasują duchy. Nikt się nie zbliżał. Co wieczór jeden z lotników przebierał się za ducha. Narzucał na siebie prześcieradło i paradował po nekropolii, strasząc mieszkańców. I o to chodziło, żeby nikt na teren cmentarza nie wchodził, bo polscy żołnierze zorganizowali na cmentarzu punkt zbiórki między innymi cywilnych ubrań, tak żeby mogli narzucić je na siebie i uciec z obozu internowania jako cywile. I to się udało. Nikt na cmentarz nie wchodził. Ale była jedna śmieszna sytuacja, kiedy dwóch polskich żołnierzy przebrało się za duchy i wpadli na siebie pewnego wieczoru. Wystraszyli się tak bardzo, chyba sami uwierzyli w tą legendę o duchach, że rozbiegli się w różnych kierunkach. Podobno jeden z nich zemdlał ze strachu.
Drodzy widzowie, historie polskich żołnierzy i temat ich internowania właśnie w Rumunii to strasznie ciekawe historie. Jeśli chcielibyście więcej dowiedzieć się o polskich lotnikach i żołnierzach, którzy przedostawali się na zachód, koniecznie piszcie nam o tym w komentarzach. A my żegnamy się z Wami. Dziękujemy za obecność przed ekranami i widzimy się za tydzień w czwartek o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się, cześć! Partnerem kanału History Hiking jest firma Cobi. Buduj historię, klocek po klocku.